Siemano, witajcie, z tej strony Dragoo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj dokończymy budowanie naszego domku. Tak, jak nie oglądaliście ostatniego odcinka, to polecam wam oglądnąć, ponieważ na ostatnim odcinku zbudowaliśmy właśnie to, co mam za sobą, a dzisiaj będziemy kończyć budować właśnie to, więc zostawiacie łapy do góry, subujcie tam daleka, no bo do końca roku szkolnego lecimy po 800 subskrypcji, a do końca wakacji lecimy po tysiaka. Także, no dobra, lecimy z tym koksem. Ogólnie tutaj mamy crafting z ostatniego odcinka, no i tutaj ja ludzie za dużego pomysłu nie miałem na ten dom, bo no jednak dwa łóżka, no już mi się pewnie spytacie sztandary. No, po prostu sztandary stwierdziłem, że mogą pasować do tego domku, a zwłaszcza, że czerwony kolor to mój kolor, więc dobra, więc jedziemy. I ja miałem taki pomysł, żeby coś takiego zrobić i coś takiego. I żeby coś takiego było, ok. Sztandary już są jakby wykorzystane, ale można jeszcze tutaj coś takiego zrobić. O. Coś takiego zrobić. Takiego? Coś takiego, ok. Wiem, ludzie, czego sobie nie wziąłem, a mianowicie nie wziąłem sobie pochodni, więc sobie od razu pozbieram pochodnie stąd, jedną tutaj sobie zostawię w tym domku. Ale stąd sobie pozabieram pochodnie. Potrzebuję je do oświetlenia domku. Oczywiście na razie nie zbierałem jakoś bardzo węgla, bo przepalałem to drewnem. Wszystko przepalałem drewnem, bo nie miałem czasu. Więc no. A, pójdziemy spać ogólnie. Pyk, pyk. Idziemy spanko. Chrapanko. Ogólnie to ludzie, piszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z kamerką, ponieważ ja mam całą kamerkę przygotowaną. Chyba w ogóle nawet były już jakieś odcinki z kamerką. Więc jeżeli chcecie, piszcie w komentarzach. To już możemy odłożyć. Więc no. Dobra, to weźmy sobie od razu te łóżeczka. I ja mam ogólnie, ludzie, taki pomysł, że tutaj jest normalnie, mamy tutaj korytarz, ale że na górze nie mamy korytarza, a mamy coś takiego, to stwierdziłem, że to jest idealne miejsce na łóżeczko. Ideolo, no zobaczcie ludzie, no idealna wnęka na łóżko. Także stwierdziłem, że tutaj zrobimy łóżko i tak też zrobimy. Wolałbym, jakby oczywiście było czerwone, no ale niestety nie mamy czerwonego. Chociaż nie, mam wełnę. Czy przypadkiem się nie koloruje wełną? Ja ludzie nie pamiętam, jak się koloruje łóżka, ale może wełną się da.
Wyciszyć telefon, żeby mi powiadomienia nie przychodziły. Dobra. No niestety potrzebujemy barwniczek. Niestety tak nie pokolorujemy. No niestety. A już myślałem. No trudno. Pyk, pyk. Dobra. Pooświetlamy sobie ten dom troszkę. Dobra, tutaj damy sobie pochodeńkę. Tu sobie damy pochodnie. Okej, dobra, na góra jest oświetlona. Teraz tylko jeszcze dół trzeba oświetlić. Pyk. Tutaj trzeba oświetlonko dać. I może tutaj jedną i jedną do łapki. Znaczy do ekwipunku. Dobra. No to tak. Wziąłem sobie też skrzynek trochę. Dzisiaj nie będziemy robić magazynu, bo to kiedy indziej będziemy robić. Ale stwierdziłem, że jakieś tutaj... Bo ja ogólnie nie mam pomysłu na ten dom. Ja ogólnie miałem pomysł na dom, ale jakoś tak... Od ostatniego odcinka jakoś tak nie wiem. Przygotowywałem sobie to wczoraj, od razu po skończeniu tego odcinka, no i jakoś tak nie przekonałem. Zgubiłem ten pomysł na to. Teraz miałem dosłownie tylko w głowie to, żeby zbudować te balkony. I właśnie teraz się tym zajmiemy, lecz muszę zrobić drzwi, ponieważ nie zrobiłem drzwi wcześniej, a będziemy musieli zrobić drzwi na wejście właśnie na taras, a w sumie na balkon i wejście. O, nie przemyślałem tego, bo tu miały być wejścia. Może zrobimy wejścia. Pyk, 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 pyk. Okej, dobra, pasuje. Pyk. I tutaj sobie weźmiemy zwykły bloczek, a mianowicie pewnie spytacie czemu. Damy sobie tutaj zwykły bloczek, bo tutaj damy płotki jako podpórkę. Jako podpórkę do tego, żeby to wyglądało chociaż trochę jak prawdziwy. No i to teraz już o wiele lepiej wygląda. No i teraz zbudujemy sobie jeszcze drugie takie. To pochodnie wywalimy. Pyk. Dobra, tutaj robimy sobie pyk. Wiatę. Pyk. Drzwiczki. No i dobra. No i teraz budujemy.
Ja faktycznie, ludzie, nie przygotowałem się do tego odcinka jakoś super, ponieważ większość rzeczy przygotowania było właśnie do wczorajszego odcinka, lub przedwczorajszego odcinka, bo nagrywam to dzień później. Lecz nie wiem, bo jest 23 prawie, jak to nagrywam, jest niedziela, piątek, która jest sobota, więc jakby mogę sobie nagrać do której chcę, bo sobie siedzę, o, do której chcę. Znaczy no, żeby nie przesadzać. Mniejsza z tym. Zjem sobie chlebek. No tutaj to nie wygląda jakoś, chociaż mi się to podoba. Oczywiście trzeba zrobić zabezpieczenia, żeby nikt nie wypadł, jak jest na tym balkonie. Także zrobimy sobie tutaj płotki jako zabezpieczenia. No i ludzie, tak naprawdę skończyłem ten <laughs> domek jakby. Ja wiem, że ten dom nie jest jakoś... Dobra, ludzie, po prostu musimy dać tutaj też trochę. Tu będzie też kawałek Cześć. Tutaj też po prostu będzie kawałek magazynu, no trudno, no przepraszam widzowie, no ja po prostu nie wiedziałem, co tu dać, no jakby ja, jakbym był na kreatywie, to bym sobie tam jakieś fajne itemki, jakieś tam, nie wiem, ramki, o ramkach zapomniałem w ogóle, żeby sobie wziąć ramki. Jakieś ramki bym sobie pobierał i takie rzeczy, a jednak jak jestem na survivalu, to mam straszne ograniczenia ogólnie, bo ja raczej na kreatywie gram, jak gram w Minecrafta, to raczej na kreatywie sobie jakieś budowle robię. A tutaj jednak nie mam kreatywa, no i ciężko się to buduje. No dobra, to będzie taki magazyn, no i tutaj może zrobimy jakieś pewnie wejście w przyszłości do magazynu, albo nie wiem, nie wiem gdzie, no nie wiem, gdzieś pewnie będziemy robić wejście do magazynu. No kurczę, no jednak myślałem, że budowanie tego domku będzie troszkę dłuższe, lecz mam pomysł, co możemy tutaj zrobić, a mianowicie zrobić tutaj jakąś taką leżankę, coś takiego, tutaj jakiś taki stoliczek, pyk, tutaj jakiś taki stoliczek, tutaj taka leżanka, pyk, tutaj może jakiś stoliczek taki, takie coś, no coś takiego może być. Też tutaj można, chociaż nie, to będzie źle wyglądać. Nie, płotek mi spadł. Albo wiem jak to można zrobić. Oj, nie, nie tak, nie tak, nie tak. Tak. O. Pyk. Tu robimy pyk. Płotki jako podpórka.
I tutaj zrobimy daszek nad tym balkonikiem. O, to usuniemy. No, to może w sumie tak zostać. No i dobra, pierwszy balkonik mamy w sumie ogarnięty. Tutaj by się przydała pochodnia. Pyk, pochodnia. A może tą pochodnię dajmy tutaj. No ja bym potrzebował, muszę iść jeszcze po jedną pochodnię. Do wioski po jakąś jedną pochodnię. Żeby sobie jeszcze oświetlić ten drugi balkonik. Na pewno tutaj będą jeszcze... O, na górze jest. Chociaż, dobra, stąd weźmiemy. Od kartografa. O, papier. Pusta mapa znaczy się. Od kartografa sobie weźmiemy. Dobra. No i biegniemy tam do naszego domku. No, wyróżnia się mocno, jeśli chodzi o wygląd, bo tu też jest dęb, a nie tropik, a nie akacjowy. Jakby akacjowy dla mnie jest bardzo ładny kolor, bo to pomarańczowy. Pomarańczowy jest mocno złączony z czerwonym, ale jednak te akacjowe mi się ostatnio jakoś tak... Budowanie domków akacjowych mi się ostatnio bardzo nie podobają. Domki akacjowe mi się ostatnio bardzo nie podobają ogólnie. Pyk, pyk. Wykończymy to samo. Znaczy tak samo to. Ok, coś takiego. Tutaj płoteczek. No i dobra, coś takiego. Okej, dobra. Mam nadzieję, że ten dom wygląda jakoś sensownie. Ale wiem, co możemy zrobić ogólnie. Zostały nam te 5 sztandarów. To 3 możemy wykorzystać. W sumie to 2. Możemy wykorzystać, jeżeli byśmy mieli jakąś drugą osobę, a wiecie, że to jest jednoosobowy, to tak sobie po prostu się odizolować. Tutaj też sobie na szkle to położyć, żeby się odizolować. Tutaj na górze sobie też mogę postawić pyk. O, nie, to zniszczymy. Tu sobie położymy i tu. Okej, coś takiego. I teraz ludzie, nam nikt nie zaglądnie, jak na przykład śpię. Żaden villagerek nam nie zaglądnie do domu. Ej, no ludzie, no ten domek ładnie wyszedł. Czekajcie, ja się podbuduję może i zobaczymy ten domek w pełnej okazałości. Ty, no naprawdę, ludzie. Dobry ten dom wyszedł. Mi się naprawdę mega ten domek podoba. Ej, no ludzie, przyznajcie. Czy ten dom nie jest ładny? No mi się podoba ten dom. Z zewnątrz jest piękny ten dom, moim zdaniem. Mi się na przykład... Nie sądziłem, że jak zrobię te balkony, to taki ładny efekt końcowy będzie tego domu. Bo tak szczerze, ludzie, jak zauważyłem, jak ja zbudowałem wczoraj ten domek, to miałem pewne obawy, że ten dom może strasznie nie wyjść. Ale jak teraz, dzisiaj dokończyłem ten domek, no to naprawdę mi się to podoba. Mi się to naprawdę podoba. Pójdziemy już się przespać do naszego obecnego domku. A i w ogóle ludzie, wiecie, co ja znalazłem tutaj? Zaraz wam pokażę, tylko się prześpimy. Ale coś wam, ludzie, pokażę. Bardzo ważną rzecz wam pokażę. Która pierwszy raz ją w ogóle mam w Minecrafcie. I to nie jest Minecraft. Stary. Czy ty przypadkiem nie pamiętasz, że to jest moja chałupa? Patrzcie, znalazłem sakwę. I do niedawna nie wiedziałem, jak to działa. A zobaczcie, na przykład mam tutaj stack. Bo myślałem, że to na przykład jakoś się, nie wiem, jakoś tak zbiera, nie? A to po prostu robimy pyk i mamy w sakwie dirta na przykład. I na przykład jak nam się nie mieści miejsce, no to możemy sobie zrobić pyk, wypuszczamy i chyba to możemy nawet tak złapać. O, nie, nie, tak nie można. Ale normalnie robicie pyk, klikacie lewym przyciskiem myszy, pyk i macie w sakwie, no tylko można tylko 64 rzeczy, także troszkę słabo. O Boże, za 7 szmaragdów. Aha, okej, czyli za 24 papieru mamy jeden szmaragd, a za 7 szmaragdów mamy pustą mapę? Stary, to się w ogóle nie opłaca. No ale dobra. Tyle. Powsadzam sobie do tej skrzynki tutaj te rzeczy, których nie potrzebuję. O, no i się nie zmieści. Także o, tą tarczę pancernika. Pyk, tutaj może dircie leki wejdzie. O, no. Mięsko weszło. Ogólnie to jedzonka nie mam tu się bać o jedzenie ogólnie. Ponieważ jedzonko jest zaspokojone. No i dobra, ludzie, przepraszam, to był dzisiaj akurat krótki odcineczek, ale myślę, że takie 15-minutowe odcinki też wam się spodobają na pewno. O, w sumie idealnie, że wykopałem tą ziemię, to tą dziurę tutaj zakopiemy. What? Ej, czy wam to przypomina coś? O. Co? Nie gadajcie, ideolo, ideolo. Dobra, no to zostawiajcie łapeczki do góry, subujcie to na dole kanał, bo lecimy po 800 subskrypcji do końca roku szkolnego. Naprawdę, ludzie, zostało 20 dni tak naprawdę, nie liczmy, bo dzisiaj ogólnie są imieniny czerwca. Nie liczmy że dzisiaj tego 6, liczmy, że 7. Macie równe 20 dni na zostawienie 20 subskrypcji. Także wystarczy, że jedna osoba będzie, jedno konto, jedna osoba na jeden dzień będzie W każdym dniu jedna osoba będzie subskrybować i wbijemy to 800 subskrypcji, tak zostawiacie łapy do góry, subujcie kanał, a my widzimy się w następnym odcinku za niedługo, za 2 dni lub jutro. Elo!